Nina i Ola to zwaśnione strony sporu. Maciej to rozjemca, ale także powód kłótni. Obok dwie mediatorki niezbędne w rozwiązaniu konfliktu.
Jasne, że tak.
Spory rówieśnicze zdarzają się nawet w najlepszych szkołach. Jeden z nich pokazano w krótkim przedstawieniu przygotowanym przez uczniów kieleckiego Śniadka.
Na pewno były takie sytuacje, gdzie mediator zapewne bardzo by się przydał, ale wszyscy staramy się oczywiście ze sobą rozmawiać i pokazywać, co widzi jedna strona, co widzi druga strona.
Ale o spokojną rozmowę nie zawsze łatwo, a w środowisku dzieci i młodzieży powodów do kłótni nie brakuje.
Ludzie mogą się pokłócić choćby o oceny. Dla ludzi każda emocja jest w naszym wieku jest bardzo mocno odczuwalna i wszystko może tak naprawdę doprowadzić do takiego kryzysu.
Problemy, przy których nieoceniona jest pomoc mediatora, to także kwestie sporne między uczniem a szkołą.
Mamy określony w statucie kanon ubioru, tak się to nazywa, natomiast Przestrzeganie tutaj tego kanonu nie zawsze jest respektowane przez niektórych uczniów. My oczywiście też reagujemy.
Reagować nauczą się już wkrótce uczniowie, nauczyciele i rodzice uczniów drugiego liceum ogólnokształcącego.
Mediacja jest bardzo istotna.
Jak podkreślają fachowcy, bardzo ważne jest środowisko, w którym młody człowiek dorasta.
Dzieci, które kradną, bardzo często rodzice kłócą się o pieniądze, dochodzą się o podział majątku, dochodzą się o alimenty. Dzieci chcą na siebie zwrócić uwagę.
Wpadłem w tak doskonałe środowisko, że tych mediacji nie potrzebowałem, ale zdałem sobie sprawę, że właściwie każdy z nas tu obecnych jest takim mediatorem.
W projekcie przewidziano 3000 godzin warsztatów i spotkania z ciekawymi ludźmi. Joanna Orkisz-Gola, informacje.